<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. A mnie tu jakaś muza się włączyła. Witam. Witam na premierze zapowiedzianym dzięki podpowiedzi Joanny. Joasiu, dziękuję. Teraz w Australii jest 3:00 nad ranem, ale cieszę się, że jesteś ze mną, <laughs> nawet przez sen. Witajcie, witajcie 8 września, czyli tak wygląda <laughs> premiera, ustawienie do premiery. To tak ja sprawdzam tutaj na YouTubie i zobaczcie, dzisiaj namalowałam obraz. To jest dla Justynki, a to takie dzisiejsze moje spojrzenie w takim kolorze lekkiego pomarańczu, żółto-pomarańczowe. Kochani, jak to jest z naszą miłością? Mamy 15 lat, czekamy na miłość, mamy 17 lat, już nam się wydaje, że mamy miłość, mamy 20 lat, ojej, to już te miłości jedne minęły, następne przed nami. Mamy 25 lat, dalej czekamy na miłość, a może już mieliśmy, może sparzyliśmy się i czekamy na tego księcia na białym koniu. Witajcie w mojej bajce, Magdalena, kłaniam się niziutko. Maria, Mario, witam cię serdecznie, bo dzisiejsze live'y, znaczy od kilku dni live'y mam o 7 rano, zapraszam, ale ten jest taki nietypowy, właśnie o 19, właśnie jako zapowiedź premiery. I czekamy na tego księcia na białym koniu. Co mogę z mojego życia powiedzieć na temat tego czekania? Posłuchajcie, panie i panowie, bo temat dotyczy i księciów <laughs> oczekiwanych i księżniczek. Na ile spotkana osoba w moim życiu jest tym wymarzonym moim księciem na białym koniu? Może będę tak mówiła, ale proszę jak najbardziej bierzcie pod uwagę, że dotyczy to dokładnie tak samo kobiet, jak i mężczyzn. I wyobraźcie sobie, że spotykam tego księcia na białym koniu, wymarzonego, bo miał być mądry, inteligentny, przystojny, fantastyczny we wszystkich możliwych sprawach i jeszcze mieć furę pieniędzy. A jaka była rzeczywistość? Gdy się okazało, że pieniądze to mieli, ale rodzice.
A teraz to są, ale wielkie długi. Koń to może i był, ale już dawno zdechł. To znaczy mam na myśli, może jakiś samochód był, ale to już jest stary rzęch. Może on był kiedyś nowy, a może wygrany, a może gdzieś zachachmęcony. I nagle się okazuje, że ten książę na białym koniu to takie fałszywe marzenie. Ja oglądająca, ale mało udzielająca się, pozdrawiam, kochana, witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś. Ale poczekajcie, dzisiaj tak o tym księciu, bo to dzisiaj, odkąd mi od rana przyszło, jak z Joanną dyskutowałam, to powiem o tych naszych miłościach, o tych naszych marzeniach miłosnych, marzenia o miłości, o cudowności, o wspaniałym księciu. I mamy 16 lat, 18, 20, 22 i spotkaliśmy tę osobę, tę osobę, tę osobę. To nie był nasz książę. Nie miał tego i nie miał tamtego, ale może był z tej strony fajny. Nie. I przechodząc przez życie, nie tak powiem, orientujemy się, że ten biały książę, biały, ten cudowny książę na białym koniu, w tej błyszczącej zbroi, może jeszcze taki cudowny rycerz, to jest jedna wielka ułuda. Marzenie być musi. No, trochę widzę, że internet jest słaby i tak jest ten obraz mało wyraźny, ale spokojnie. Jest jedna wielka ułuda, ale powiem tak, jeżeli chcemy marzyć, to marzmy tak, jak to robił Ioannis, chociaż może też nie do końca, bo też przestrzegał, i tak jak marzyła Paola. Spotkali się, ona 40 parę lat, ona powiedzmy 40, on 42, spotkali się w Tajlandii, w sąsiednim domku. On marzył całe życie, że jak będzie miał Ferrari. On nie mówił, że to ma być koloru czerwonego, a konkretnie to taki typ i model, tylko że będzie Ferrari. A jak będzie Ferrari, to te dziewczyny będą go tak kochały. I to Ferrari, i ta miłość, i to było jego marzenie. I opowiadam o fakcie. Tak było, tak się Ioannis z nami dzielił, Paola też wtedy była. <laughs> A ona pojechała do wymarzonej Tajlandii, o której marzyła całe życie, na ten kurs, o którym też marzyła całe życie. I spotkali się, posłuchajcie, w drodze na zajęcia, poznali, zakochali, cud, miód, malina. Kurs minął, tydzień czasu minęło i jest wymiana informacji. Zachwyceni są sobą oboje. Paola, ale jak się nazywasz, daj mi swój adres. A ona mówi, Paola, Ferrari.
Jedno z bardziej popularnych nazwisk w Argentynie. Ioannis mówi, że zbladłem. I to jest ta moja miłość, o której całe życie marzyłem. Ta moja cudowna Ferrari, którą spotkałem tutaj w Tajlandii. Tak. I posłuchajcie, byli ze sobą. No myślę, że tak rok, dwa. Ale niestety drogi się rozeszły. I Ioannis, który obdzielił się tą opowieścią, jeszcze dzisiaj mam ciarki, jak o tym mówię, mówił, posłuchajcie, jeżeli marzymy, to bardzo precyzujmy te nasze marzenia. Jeżeli marzymy o Ferrari, ma być to samochód, to niech on będzie konkretny typ, rok produkcji, kolor, a jaka tapicerka, czyli te szczegóły. I jeżeli marzymy o tym księciu na białym koniu, to niech ten książę będzie rzeczywisty, niech nas wspiera, niech nie żyje gdzieś jakąś ułudą, tylko niech nas wspiera tak, by ta nasza miłość rosła. Abyśmy mogli powiedzieć, że spotkałem księcia, spotkałam księcia i ten książę dzień i już przez tyle lat dalej jest ze mną. Bo tak, jak rozpoczęliśmy nasze spotkanie od rozmowy, plus wiele rzeczy, które doszło, tak rozmawiamy dalej i jest nam ze sobą dobrze. Witam Magdo, Leno, witam Grażynko, Justynka i Maria. Dziewczyny, to taką opowieść z mojego życia obok mnie na warsztatach, na których byłam, Ioannisa, którego z nami szanuję, Paola, która jest niesamowita. I życzę Wam, aby te marzenia nasze o tej naszej miłości były cudowne. I powiem tak, warto marzyć. Gdy mamy 16 lat, warto marzyć. Gdy mamy 18, warto marzyć. Gdy mamy 21, 25, 30, 35, 40, a może 50. Powiem tak, warto marzyć, bo te nasze marzenia są takie z serca i dlatego się spełniają. Bo z planów to Pan Bóg się śmieje. <laughs> Życzę Wam dobrej nocy i do zobaczenia. Zapraszam na jutro na 7 rano, na takie nasze co poranne spotkanie. Aj, cudownie, posłuchajcie, cudownie. Dziękuję, dziękuję, że jesteście.